Kac Vegas. Wczoraj miałem przyjęcie z okazji parapetówki. Następnego ranka zszedłem na dół i zobaczyłem kogoś, kogo nie znałem zbyt dobrze. Znajomy znajomego. Leżał na podłodze w kuchni. Powiedziałem mu, czas wracać do domu, kolego, wstawaj. Pomogłem mu się podnieść, ale on natychmiast upadł z powrotem. No dobrze, najwyraźniej nadal jesteś pijany. Gdzie mieszkasz, żebym mógł cię odwieźć do domu? Bieruń, Krakowska, mruknął mężczyzna. Potem wymruczał jeszcze numer domu. Więc wziąłem go na ręce i pomogłem mu dojść do mojego samochodu. Ale za każdym razem, gdy go puszczałem, żeby mógł sam stanąć, natychmiast upadał na podłogę. Po tym, jak ten sam incydent powtórzył się dziesięć razy, w końcu udało mi się go wsadzić do samochodu i dojechania pod wskazany adres. Gdy już wysiadłem z samochodu, udało mi się zaciągnąć go do drzwi wejściowych. Zadzwoniłem dzwonkiem. Otworzyła drzwi jego żona, a ja wyjaśniłem, że jej mąż wczoraj wieczorem wypił trochę za dużo. To prawda, powiedziała żona. Mój mąż lubi się upijać. Ale gdzie jest jego wózek inwalidzki?